Otóż, kochani, e, teoretycznie, gdyby rzymski katolicyzm, tak, był e, chrześcijaństwem, do którego to miana cały czas pretenduje, e, uzurpuje sobie prawo nazywania się jedynym kościołem chrześcijańskim na świecie i chrześcijan nazywa heretykami, apostatami, odszczepieńcami, nowinkarzami, bo, bo to jest normalny język w kościele rzymskokatolickim, tak? I jeszcze wiele innych, w, w najdelikatniejszej formie braćmi odłączonymi. E, to teraz muszę się wycofać delikatnie z tego, co wtedy powiedziałem, bo po, po ściślejszym przestudiowaniu tych różnych kwestii muszę, znaczy to nie, nie wiem, nie wiem co, co teraz, co, jak się do tego odnieść, ale prawda jest taka, że, że nie, nie da się, tak? I od, i od tego stwierdzenia muszę zacząć. Nie, nie da się być rzymskim katolikiem, nie czcząc Maryi. I to w każdej formie, jaka jest przez Kościół podana. A więc po pierwsze, wierząc we wszystkie, jeszcze raz powtarzam, wierząc we wszystkie e, dogmaty, jakie Kościół rzymski przepisuje na temat Maryi, i po drugie, praktykując cześć Maryi, tak jak Kościół mówi, że, że ona ma być praktykowana. Nie może ktoś ominąć Maryi, tak, w swoim kulcie. Po prostu. A zatem rzeczywiście ci ludzie, którzy mnie pytali, co z Maryją, mieli słuszność, prawda? Rzeczywiście ona tam mnie specjalnie nie interesowała i tak już z tego kościoła od, odszedłem. Bogu niech będą dzięki. Niemniej trzeba sobie wyraźnie powiedzieć, że być rzymskim katolikiem oznacza czcić Maryję. Poza wszystkimi innymi rzeczami, które tam w tym kościele też funkcjonują, ale to także oznacza czcić Maryję. Teraz więc, jeżeli jesteś rzymskim katolikiem, to akurat tu, tu akurat takich nie ma, ale, ale, ale mogą nas słuchać. Jeżeli jesteś rzymskim katolikiem, to zrozum, że jeżeli podczas tego wykładu dzisiaj dowiesz się czegoś, w co nie wierzysz, to masz problem, w sensie e, no, może się okazać, że powinieneś opuścić Kościół e, rzymski. Tak?